Hej kochani, tu Daniel Piesto z kanału Państwo Piesto i dzisiaj chciałbym powiedzieć o pewnych zmianach, które zachodzą w naszej firmie, bo razem z Agnieszką już jakiś czas temu doszliśmy do wniosku, że ta formuła się wyczerpała, taka informowania Was o tym, jak się majątkuje, prawda, jak się inwestuje w nieruchomości, dlatego że no, jesteście już bardzo dobrzy w tym, przekazaliśmy Wam bardzo dużo i postanowiliśmy, że po prostu troszeczkę zmienimy. I szukaliśmy różnych rzeczy, które możemy robić. Doszliśmy do wniosku, że edukacja, no chcemy na pewno edukować dalej Was, jesteśmy edukatorami w pewnym sensie, widać to nawet po mojej marynarce. Także doszliśmy do wniosku, że pójdziemy w języki. Pójdziemy w języki, bo teraz na przykład lingua franca, czyli taki język generalnie znany przez wszystkich, to jest angielski, w niektórych kręgach świata hiszpański, arabski albo mandaryński, no ale głównie angielski w tym momencie. I my skupimy się na językach, które będą lingua franca w przyszłości, więc zrobiliśmy analizę z wykorzystaniem ChatGPT i doszliśmy do wniosku, że to będzie język plejadiański i reptiliański. Pokażę Wam teraz coś. Nie, nie to, czekajcie. O, to. Także to jest alfabet plejadiański i nie ma tego na Duolingo. Znaczy jest, ale jest za dopłatą, jest bardzo drogie, tak samo na Memrise. Więc nie możecie tak łatwo nauczyć się języka plejadiańskiego. A my będziemy mieli bardzo niskie ceny, bo jesteśmy ze wschodniej Polski. Także mamy niskie po prostu wymagania życiowe i dzięki temu możemy tanio was nauczyć. Także pomyślcie o przyszłości, a nie o jakichś głupotach, nie o jakieś zawracanie głowy na YouTubie, jakieś głupoty, tylko po prostu pomyślcie trochę o swojej przyszłości. Tyle chciałem wam powiedzieć. Cześć!